Witam. Dziś wróżba codzienna. Specjalnie dla Was, więc zaraz potasuję karty. Sprawdźmy, czy wszystkie są dobrze ułożone. Fajne mam te karty, Tarota, bardzo je lubię. Moja ulubiona talia. A teraz co? Skoncentrujmy się wszyscy i postarajmy się. A ja zobaczę, co ciekawego przyniesie nam los. Także karty trzeba dobrze potasować, to podstawa. Ok. Ok. Lewą ręką na trzy kubki. I zaraz zobaczymy, co ciekawego tutaj przyniesie los. Dzisiaj zrobię taką troszeczkę większą wróżbę. Krzyż celtycki. Ok. Po kolei patrzymy. W samym środku jest siła. Siła to jest piękna karta, która daje dużo mocy do działania, czyli w najbliższym czasie będziemy mieć siłę, moc i energię taką po naszej stronie. I to wszystko będzie się nam trzymało. Pod spodem jest król mieczy, czyli ta karta też oznacza, że jest dużo rozsądku z naszej strony, bo miecze oznaczają takie siły umysłu, moc powietrza, moc takiej żelaznej logiki i tutaj połączenie tej siły z logiką daje nam naprawdę dużo możliwości do działania. Być może nawet tutaj się coś, są jakieś, jakieś rzeczy z przeszłości, które nam się uda zmienić, bo tutaj jest dziewiątka kielichów, która oznacza czasem jakieś, jakieś takie stare sprawy rodzinne, które gdzieś tam nagle wypłyną na zewnątrz. Być może to jest z jakimś starszym facetem, bo tutaj jest król monet, czyli ktoś, jakieś powiązania z pieniędzmi. Nie chciałbym sugerować tu jakiegoś spadku czy czegoś takiego, ale tu jakieś takie rzeczy z przeszłości właśnie wypłyną i z tym się będziemy musieli zmierzyć. Ale właśnie ta siła i, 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 i ta e, król mieczy, czyli tak, taka inteligencja w działaniu sprawią, że będziemy mogli sobie z tym poradzić. Nawet wypłyniemy tak na szerokie wody finansowe, bo tutaj szóstka monet oznacza jakiś taki przypływ gotówki, finansów, nawet taki, że można komuś coś pomóc, bo ona oznacza też dzielenie się jak gdyby wspólne. O, bardzo dobry układ, jeśli chodzi o finanse. Czwóreczka monet oznacza kobietę, która ma pieniądze, umie nimi zarządzać i, i, i tutaj jest jakiś taki duży przypływ pieniędzy, z którymi coś trzeba będzie zrobić. I, i te, ten układ też sugeruje, że, że można sobie z tym... <laughs> Kolejna karta, no <laughs> jakby to powiedzieć, siódemka monet y, przedstawia kobietę, która stoi pod drzewem, z którego lecą pieniądze. Więc finansowo świetny układ i tu przez cały czas te rzeczy będą najważniejsze w najbliższym czasie. Cesarz oznacza też taką siłę do zarządzania, może troszeczkę zniechęcenie tym, że, że trzeba podejmować decyzje i czasem dwójka mieczy oznacza takie umiejętność połączenia ognia z wodą nawet, więc Tutaj będziemy my musieli, musiały pogodzić jakieś zwaśnione strony, pokazać, że wszystko można połączyć, że zawsze się można dogadać. Być może te sprawy finansowe też nam to pomogą i my będziemy tą osobą, która będzie jak gdyby łączyć innych, dogadywać, porozumiewać się. I to tyle. Życzę miłego dnia i dużego przypływu gotówki, bo to zawsze pomaga. Do zobaczenia.